Cześć dziewczyny, nazywam się Magda Pieczonka, jestem makijażystką. Jakiś czas temu mogłyście zobaczyć klip, w którym Natalia wraz z Jankiem Klimentem tańczą rumbę. Ja przygotowałam Natalię pod kątem makijażu. Niestety nie było z nami Piotrka Postka, który czesze. Pozdrawiam Cię, Piotruś. Ale pomocy udzielił nam Damian Pająk, za co serdecznie chcę podziękować. Także zapraszam Was do oglądania i zobaczcie, co z tego wyszło. Cześć Nati!
Cześć.
<laughs> Spotykamy się po raz kolejny, ale tym razem zaproponuję Ci zupełnie inny makijaż. Wtedy byłyśmy takie delikatne, romantyczne. Teraz będziemy bardziej drapieżne.
Teraz musi być ostro.
<laughs> Teraz y, zrobimy czerwone usta.
Ostro, tak.
Co ty na to?
Tak. Lubię, lubię.
Tak?
Tylko matowe koniecznie i takie, no.
Mhm.
Ty wiesz, ja tobie ufam, naprawdę bardzo tobie ufam i, i, i po prostu czekam na to, co mi zrobisz.
Okej. <laughs> No dobrze, bardzo Ci dziękuję za te słowa. <laughs> Także zabieram się do pracy. Zacznę Ci, zacznę najpierw od pielęgnacji, czyli nawilżę Ci delikatnie skórę.
A ja mam już nawilżoną.
Masz? No dobra, to przechodzimy od razu do fluidu.
Tak, mam krem. Będzie bardzo dobrze pracuje na nim wszystko, więc...
No dobra, okej.
A co za podkład?
Okay.
Fajne?
Wiesz co, fajnie, ja nim cieniuję buzię, bo on jest dość ciemny, wiesz?
Mhm.
Zobaczymy. Zaczynamy od nakładania podkładu. Tutaj trzeba użyć, jak widać, Natalia zapalona, ciemniejszego, ale nie za ciemnego, aby ta twarz nie wyglądała na zmęczoną i wyglądała świeżo. Później bronzerem sobie jeszcze wymodelujemy buzię, więc to nam jeszcze wzmocni troszeczkę kolor. Dobrze, nałożyłam fluid. Jak widzicie, omijałam e, okolice oczu. Tutaj zaraz nałożę ciut jaśniejszy e, korektor.
Super.
Do góry chciałam powiedzieć, popatrz.
Wiem, wszystko wiem już.
<laughs>
Tutaj wiesz, tak troszeczkę, bo ja mam takie przerwę, że no.
Mhm, to jest ekstra.
Mm.
Zresztą ma to matowa skóra jest o tyle fajnie, że to wygląda naturalnie, bo to nie jest całe wypełnienie, tylko takie kreseczki ci robi, jak włoski.
No, to jest super.
No, ja widziałam, Madzia mi pokazała tak różowy, tutaj zdjęcie babeczki, która w ogóle nie miała włosów.
Mhm.
Sobie po prostu brew chyba w efekcie trzy D. Tak to wyglądało tymi włoskami.
Mm.
Teraz przejdę do y, delikatnego przypudrowania strefy T, czyli czoła, noska i brody. Dobrze, użyjemy tego takiego sypkiego y, pudru W R, Estée Laudera. On daje bardzo ładne satynowe wykończenie, dzięki czemu skóra nie będzie wyglądała na suchą, tylko dalej pozostanie y, świeżutka i, i delikatnie rozświetlona.
Mhm.
Ja naprawdę zamówiłam trzy pudry z Isabel. Jedno razu wyszło mora.
Mhm. Źle się go nakłada, no bo on jest sypki, a tego oczka tam to wiesz. No.
Mhm.
On ma takie delikatne drobinki, które Znamy sobie łapkę. Daje takie satynowe wykończenie.
No.
I przez to ta skóra nie wygląda w ogóle na wysuszoną. I jest taki delikatny jest połysk, ale to nie jest, wiesz, to nie jest takie wyświecone.
Fajne. No.
To jest takie właśnie satynowe. Estée Lauder, Estée Lauder, Le Boudoir.
Dobra. Francuski.
Francuski.
No.
To jest świetne. No dobra, teraz um, oczko. Um, tutaj zagram jak zwykle rzęsami, które kocham.
Ja też, ja też.
<laughs> Trochę się pobawimy, bo y, zrobimy kępki, ale najdłuższe będą naprawdę długie. I będzie kocie oko.
Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam.
Tak? No to dobrze.
Dawaj.
Najpierw lekko wyprofiluję oko matowym brązem. Jak widzicie, że się zbiera w zagłębieniu korektor, weźcie palcem delikatnie go wklepcie albo usuńcie, ponieważ tam, jak go zostawimy, zbierze się nam również cień i zrobią się takie linie, których nie chcemy mieć. O. No i zaczynamy cieniować. Oczywiście tradycyjnie rozcieramy czystym pędzelkiem.
A ty masz przyczepione rzęsy, czy na zawsze?
Tak, ja mam kępki.
Ale codziennie przyklejasz?
Nie, one się trzymają kilka dni jak śmietanka.
No właśnie! <laughs> No właśnie, nie! To jest straszne, ale dajesz radę, żeby spać, tak?
Nie, dlatego <laughs> rano czasami są takie, muszę sprawdzić.
No właśnie.
Dobrze, przydymiliśmy lekko oko. Teraz yy, wyświecę górną powiekę. Będzie ona wyglądała trochę jak mokra, takim brązowym metalicznym cieniem. No, będzie ładnie wyglądał. Ponieważ tutaj będą maty, spokojnie możemy z oczkiem zaszaleć i zrobić podświecenie. <laughs> Ale już wiesz co, już więcej tak nie rób, bo mm, musisz jeszcze mieć siłę na później. <laughs> I teraz jeszcze zahaczę o kąciki.
Dobrze, teraz przy pomocy czarnej kredki <clears throat> rysujemy w środku oka linię, którą zaraz będziemy rozcierały. Patrzymy na górę, jak nie będziesz mogła wytrzymać ten powiedz. Wtedy na chwileczkę zrobimy przerwę.
W kąciku tak nie, nie, nie trzyma.
Aha, dobra, dobra. Zapomniałam, że mi się kończy później. A teraz sobie jeszcze tutaj troszeczkę, można mówię, wyjdę poza kącik, wyciągnę tą kreskę. Wiem, że to jest kącik, postaram się zrobić to szybko. Na zewnątrz. Wyżej. Mhm. Jak widzicie, dość mocno jest wyciągnięta ta linia z dołu, ale po doklejeniu rzęs będę jeszcze delikatnie malowała linię na górnej powiece, którą połączę z tą dolną. Dobrze, tuszuję teraz górne rzęsy. Pamiętajmy, że jak ubrudzimy skórę tuszem, czy to powiekę, czy, czy pod okiem, nie wycierajmy tego od razu. Zaczekajmy, odczekajmy z dziesięć sekund, aż tusz wyschnie i wtedy czystym patyczkiem higienicznym ściągniemy go bez rozmazania na skórze i uszkodzenia makijażu. Bierzemy się za doklejanie. Ja tutaj mam przygotowane <laughs> rzęsy i są to y, tak naprawdę y, trzy długości, shorty, medium i longi. Longi są naprawdę długie, więc trzeba z nimi uważać, ale tutaj robimy kocie oko i nie boimy się tej długości.
Mhm.
Jak zwykle ulubiony klej duo. I
Od czego zaczynamy? Od której długości?
wiesz co, zacznę od najdłuższej w zewnętrznym kąciku oka i zobaczę, jak daleko mogę z tym sobie wyjść.
Mhm. Tak.
Najczęściej używam kępki, aczkolwiek kleję te w pasku,
Mhm.
które no, też używam, to tnę je na kawałki, nie kleję nigdy w całości.
Wiem.
Nie.
Delikatnie tylko przypnę pierwszą. <laughs> Nie bój się. Mhm,
<laughs> Ej, nie wąchaj kleju, dobra?
Tak.
Co się dzieją jakieś dziwne rzeczy. Wąchanie kleju, ale duo!
Teraz y, zrobię Ci y, linię y, na powiece, tam gdzie są rzęsy doklejone, aby zatuszować to miejsce. I tak jak mówiłam wcześniej, połączę tą linię górną z dolną. Dobra, to teraz podnoszę do góry. Przechodzimy do malowania brwi. U Natalii wezmę tylko poprawię ten początek, ponieważ kształt brwi i grubość jest bardzo dobra, ale troszeczkę ten początek weźmiemy i...
Mhm. No, nie tym zielonym.
Nie, nie?
Nie?
Ej, no weź. Fajne. <laughs> Jeszcze perła taka, wiesz.
<laughs> Masz dobre, dobre brwi.
Coś. Okay, teraz przejdziemy do cieniowania twarzy.
I ty tutaj już dałaś i tego nie ma dużo? Ten puder jest taki? Wow.
<laughs> No, fajnie jest. <laughs> Otwieram buzię, co?
Znaczy to mi się otwiera właśnie tak, jakbym chciała i...
Teraz przejdę do rozświetlenia tak naprawdę skroni, ponieważ chcę, aby były wyświecone oczy oraz cały bok. Dobra, użyję tego takiego klinika rozświetlającego. Bardzo ładnie wygląda. Odwróć boczkiem, tak, o.
Dobra. Przechodzimy do malowania ust. Na razie użyję konturówki i być może na tym zakończymy. To będzie mat, ale to się okaże. Robimy matową czerwień. Ach. Teraz jeszcze biorę, jak widzimy, tutaj się troszeczkę świeci, więc te trzy miejsca przypudruję. A na koniec chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim moim kursantkom, klientkom, subskrybentkom, osobom, które komentują wszystkie moje filmy oraz udzielają się na moim fanpage'u. To daje mi dodatkową siłę i energię do tego, żeby robić to, co robię. Bardzo Wam dziękuję.